Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek hmm, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess kropka com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję sto procent wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem gramy sobie z jakimś Marokańczykiem, ranking tam dwa dwieście pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dokładnie nie wiem. Gramy obronę Pirka. Pirka Ufimcewa chyba, tak? Czy po prostu samego Pirka? Hmm, no ja nie wiem jakiego Pirka. Jedno wiem na pewno. No chciałbym sobie zabrać tego piona, więc go sobie wziąłem. Eee, więc no ten wariant chyba jest ok dla mnie. No bo co, no wskoczę sobie teraz tutaj gońcem. On musi gdzieś iść. Poszedł tu z nieznanych mi powodów. Hmm. No dobra, no oczywiście Czy ja chcę go wymienić? W sensie wymienić tego gońca. W sensie tego, tą królową gońca w hetmana. Jak zwał, tak zwał już. Dobra, na razie zagrajmy coś takiego. Z ideą zagrania tutaj gońcem, jeśli on mi tutaj wskoczy. Jeśli wskoczy tu, to, ej, to go po prostu wymieniam, bo jednak mój goniec jest pięćset razy cenniejszy niż jego jakiś tam skoczek. Zatem związany. Eee, mogę zabić tak? Czy nie mogę? Bardzo bym chciał tak zagrać, ale chyba nie mogę. Hmm. No to ten gracz okazuje się być dobrym graczem. W sensie zabijam, on zabija, zagram sobie tak. No i będzie chyba okej, czyż nie? Hmm. No mam nadzieję, że będzie okej. No w sensie zabijam go sobie gońcem, tego skoczka jego, nie? I chyba będzie okej. Chyba wygrałem figurę w tym, w tym układzie. Hmm. No jeśli zagra coś takiego, to po prostu pobije, on pobije, ja wtedy zabiję sobie chyba tego, nie? Bach, dzięki. Dzięki. No i mam figurę więcej w tej sytuacji. Oczywiście on może próbować jakieś, nie wiem, brudne zagrywki pokroju coś takiego. Ech. Już się tam nie będziemy przejmować jakimiś takimi, tak jak mówię, brudnymi zagrywkami. Wymieniłbym sobie jakąś wieżę. Więc no właśnie sobie wymieniłem. Hmm, no i zagram tu. Mogę tak zagrać? Czy nie mogę? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, czy mogę tak zagrać. Eee, dobra, póki co cofnijmy się. Nie, nie mogę się cofnąć. Dobra, to zagram coś takiego. Eee, Okej. No to teraz zagram tu, żeby zagrać tu, nie? Mhm. No spoko. Pójdźmy w ten, w ten klimat. Bo to takie klimaty są, nie? O, najpierw sobie mogę dać szacha, bo w sumie czemu nie? Mhm. No, zagram tu, żeby sobie zabić piona. Okej. Okay. Hmm. No dobrze, no to coś takiego, nie? On da mi szacha, to ja sobie odejdę. Hmm. W ogóle mało czasu znowu mam i znowu mi się to nie podoba.
Moje nadrzędne pytanie w takich sytuacjach brzmi: dlaczego ja mam cały czas mało czasu? Po prostu nie kumam tego ani w ząbek trochę. No teraz tak musiałem zagrać, bo inaczej by tutaj się wydarzyły bardzo niefajne rzeczy. E, tutaj, no w sumie mogę tak zagrać. Kto mi, kto mi zabroni? Aha. Tylko że no ta pozycja nie jest jakaś taka fajna dla mnie. No tutaj z atakiem jakimś, prawda? Hmm. Dobra, moi drodzy, na moment się zamknę. Yy, no bo ta pozycja jest jednak ciężka dla mnie, no i chciałbym to... A chciałbym to wygrać, wiecie? Więc na sekundkę, musicie mi to wybaczyć. Tu, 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 tu. Tutaj, tutaj może. Będę pchał piona. Ej, gościu, kurczę. No. To bardzo ciekawe. Jak bezczelnie gra na czas, co nie? Naprawdę jestem wybitnie pod wrażeniem gry tego gracza. Okej. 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 I co, myślisz, że nie zdążę? Typie, co ty? A. Kurczę, nie zdążę. O, zdążyłem. Uff. Po prostu...
So unfair. Nie wiem, czy to się pisze razem, czy osobno. Ech. Hmm. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. No, taka istna walka z czasem. O, nie mam już tego Tegesa. No niestety. Bardzo ładny ranking już się powoli zaczyna robić. dwa trzysta czterdzieści dwa. Eee, pff, hmm. Serio, moi drodzy, jeśli widzicie, że macie totalnie przegraną pozycję, w sensie przeciwnik ma wieżę, wy macie samego króla, ale macie tych, ile on tam miał tej przewagi? piętnaście sekund? Ile on tych sekund tam miał? On miał dziewięć, ja miałem sekundę. Zobaczcie, od tego ruchu tutaj jest totalnie wygrana. No co prawda, no dobra, no tutaj się poddać to musiałby być naprawdę głupi. Yy, ale no od momentu, kiedy wymieniłem gońce, nie? O to, tutaj to. Chwila, pyk, pyk, pyk. I teraz powinien się poddać. Ewentualnie mógłby jeszcze zagrać coś takiego, dostaje szacha, idzie tu, ja idę tutaj, pionek ginie i on się wtedy poddaje. Co on zagrał? W tej sytuacji gra dalej. To jest naprawdę strasznie niehonorowe zachowanie, moi drodzy. Tylko dlatego, że ma dwadzieścia trzy sekundy, a ja mam dziewięć. Proszę was, nie grajcie w ten sposób, bo to jest, no to jest okropne. Ech, no masakra. I pomimo tego, że jestem totalnie niewyspany i chyba chory nawet, no udało mi się to jakoś, e, jakoś zamatować. E, no dobrze, no ale no przejdźmy jakąś analizę, zróbmy tej partii. Ech, no tej opcji nie mamy, no ale tutaj zobaczmy, co my tutaj możemy zagrać. No to poszedł normalnie debiut Pirka Ufimcewa. No to to jest taka typowa linia, w której no, grozi zabiciem tego, tego pionka, więc go sobie po prostu bronię. Program pokazuje pchnięcie królową. Niemniej no nie do końca, no bo wiecie, no zawsze warto rozwijać figury, nie? No tutaj tak sobie wymieniłem, bo czemu nie? Bicie, bicie, bicie. Roszada. Długa roszada. Hmm. Długa roszada była błędem. Ciekawe. Że co, że on teraz ma tutaj przewagę jakąś? Nie, tam jakąś nieznaczną. No to pyk F cztery, poszedł tu. Powinienem pobić?
Jak? Ojeny! Ale ładny myk, zobaczcie. Pyk, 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 pyk. Ha! Super! No, to jest kolejna partia dzisiaj, e, którą nagrywam dla was i kolejna partia, w której nie widzę takich manewrów. Więc no cóż, no te moje szachy, ranking idzie do góry, ale no siła gry jakoś no pozostawia trochę do życzenia, przynajmniej dzisiaj. Więc no ja nie jestem zadowolony, nie wiem jak wy, ale no jednak ranking dla mnie się nie liczy, liczy się styl gry. No w tej sytuacji tutaj pchnięcie, skoczek, złapanie skoczka, bicie, pyk, H trzy. No w tej sytuacji wygrywam figurę. No po tym to, po tym cóż, no to po prostu pobiję, bicie, bicie, jest ok. No a no mój przeciwnik gra dalej, nie? Ej, co to za ludzie? No i gra to. Wymieniliśmy. No i tutaj była trochę ciężka końcówka, no bo cóż, no mam minutę mniej, więc no muszę pamiętać o tym, żeby jednak grać szybko. Z drugiej strony końcówka jest dosyć ciężka, więc no wypadałoby też trochę pomyśleć. No <laughs> cóż mogę poradzić. No tutaj naprawdę bardzo ciężko mi to nawet analizować. Mm. Błąd? No dobrze, no nawet jakby zagrał tym gońcem, no to przecież poszłoby to co po... O. No to w sumie poszło coś podobnego później, prawda? Pyk. H dwa z szachem wygrywało? Ale jak to wygrywało? Pionek. Wow! I ginie wieża. Innymi słowy fuks. Innymi słowy wielki fuks. Więc no tak jak mówię, no w tak, tego typu sytuacjach... A to w ogóle on to mógł zagrać. Zobaczcie. Jeny. To nie był wariant. To po prostu... No i teraz znowu mógł to zagrać. Wow. No okej, więc no pomimo tego, że miałem figurę więcej, jakieś tutaj szczęśliwe rzeczy nam sprzyjały. No to jest bardzo ważne, że należy wymieniać, przynajmniej tą lekką figurę trzeba wymienić póki można. On tutaj próbował jakoś nam zastawić tego piona.
W tej sytuacji naprawdę już się powinien poddać. To znaczy, tak jak powiedziałem, jeśli jest opcja, żeby wymienić lekką figurę, wymieniajcie. To znaczy pod warunkiem, że macie przechodniego piona, no bo jeśli macie wieżówkę ze skoczkiem, a przeciwnik ma wieżę i jeszcze piona, no to najprawdopodobniej to się zakończy remisem. No chyba że to, to jest jakiś wyjątek od reguły. Ale no, nawet bez tego pionka to będzie wam bardzo, bardzo ciężko, żeby zremisować, żeby wygrać tę pozycję. No tutaj to takie normalne, normalne granie. Właściwie to nie wiem, czemu go zapędzałem w górny róg, skoro był bliżej dolnego, no ale już. No oczywiście, że tam trzeba było dać szacha, no ale to wiecie, no to wszystko na sekundach było, więc o, to znowu trzeba było tam dać szacha. No tak, tutaj już był mat. No a tutaj no szczęśliwie się udało. Sekundę przed spad spadnięciem zegara. Wow. No jestem trochę spocony. A mówią, że szachy to nie sport, nie? Dobrze, moi drodzy, tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam wszystkim zdrowia. No i żebyście nie grali tak jak ten typ i żebyście nigdy nie trafiali na takich typów, no bo to jest po prostu no, masakra jakaś. Trzymajcie się ciepło. Cześć.